Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam w mojej opinii top 5 postaci, do których potrzeba najmniejszego skilla. Więc przed rozpoczęciem pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę. Bez przedłużania przechodzimy do pierwszej postaci. I tak samo jak w wczorajszym odcinku, gdy będę omawiał postać, też będę mówił, że jeśli uważacie, że macie na niej duży skill, średni skill, mały skill. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to polecam obejrzeć wczorajszy film. Przechodzimy do miejsca piątego. I to może być szokujące dosyć, ale jak tak sobie pomyślałem, to postawię na 8-bita na piątym miejscu. No, ze wszystkich postaci na daleko, po prostu wydaje się, że w ogóle nie potrzebujesz do niego zbyt dużo skilla, bo auto-aim i tak robi praktycznie to samo, co jakbyś aimował. No, nawet ten auto-aim może być lepszy. I też zastanawiałem się nad innymi postaciami, jakie tutaj umieścić. Bo cztery postacie od razu wiedziałem, że nie potrzebują zbyt dużego skilla, ale na piątym miejscu myślałem, że to może być Bibi, może Frank, może Bull, może Bonnie, ale tak w sumie, aby też ta lista była bardziej kreatywna, to dałem 8-bita tutaj. Po prostu tak samo jak przed chwilą powiedziałem, nieważne czy aimujesz, czy auto-aimujesz, praktycznie zawsze jest tak samo. No i to też przez to, że jest taki wolny, więc jego atak się za bardzo nie zmieni, jeśli będziecie aimować i auto-aimować. Więc jeśli uważacie, że macie mały, to znaczy tak, jeśli uważacie, że macie mały skill na 8-bicie, to możecie grać na kilku mapach na Gem Grabie. Jeśli uważacie, że macie średni skill na 8-bicie, to na większości map na Gem Grabie, a jeśli uważacie, że macie duży, to dodajcie jeszcze do tego Haste oraz Hot Zone. Więc przechodzimy do miejsca czwartego. Na czwartym miejscu umieściłem El Primo. Nie muszę zbyt dużo mówić, ale w przeciwieństwie do pozostałych trzech postaci, to spamienie guzików to nie jest wszystko. Bo atak i no głównie ulta czasami trzeba aimować, a jak chodzi o pozostałe postacie, które będą, no to praktycznie się po prostu spami guziki. No i wiecie, El Primo to jest taki typowy tank, po prostu idziesz sobie, podjeżdżasz kogoś, rzucasz go gadżetem, skaczesz na niego ultem i go zabijasz. Więc no, nie, nawet nie wiem, czy będę do pozostałych postaci mówił ten mały, średni, duży skill. Bo w sumie wszystkie cztery postacie są dosyć słabe w tej mecie, więc po prostu powiem wam, na jakich trybach najlepiej grać. No na El Primo zdecydowanie Brawl Ball to jego najlepszy tryb. Gem Grab ocenię jakby na każdym trybie. Na Gem Grabie średni, to znaczy słaby, w sumie na każdym trybie oprócz... Aha, na nokaucie Na jednej mapie jest taka strategia, na mapie Mętne Wody, że bierzecie sobie Bo, Sandy i El Primo i po prostu czekacie, aż strefa będzie mała, tam na nokaucie i Sandy rzuca ulta no i wiecie, przeciwnicy was nie widzą i El Primo na nich skacze. No i jeszcze są te miny Bo, ale żeby nie było, że to jest strategia na takie 600. I tutaj to są dwie strategie, właśnie ta, no i ta, taka wiecie, Nani Bo, jeszcze jakaś postać do obrony. Ale właśnie, no. Więc to tyle, jak chodzi o El Primo. Przechodzimy na miejsce. Na miejscu trzecim umieściłem Edgara, bo to jest podobna sytuacja co El Primo, tylko że no, trzeba, no po prostu, nie wiem, mniejszy skill to wymaga. Gadżety wymagają mniejszego skilla, jeszcze mniejszego skilla, no i reszta jest praktycznie taka sama, więc bardzo mała różnica pomiędzy tymi dwoma postaciami, ale też Edgarem trzeba wyczuć moment, w którym trzeba zaskoczyć przeciwnika. Więc jak chodzi o tryby, Brawl Ball to... Nie, w sumie Haze byłby najlepszym trybem na Edgara, ale to tylko na kilku mapach. No, aha, w ogóle nie powiedziałem, nie oceniłem Primo na każdym trybie, ale ogólnie wszędzie słaby. Znaczy, Edgar na Haze'ie średni, na Brawl Ballu jest średni, na reszcie jest beznadziejny. Więc możemy przejść do miejsca drugiego. Na miejscu drugim umieszczam Rosę. I myślę, że jesteście już pewni, jaka postać jest na pierwszym miejscu, ale obie te postacie, po prostu ult to jest absolutny auto-aim, ale u Rosy atak wymaga lekkiego skilla. To jest jedyna różnica pomiędzy postacią na pierwszym miejscu. Bo postać na pierwszym miejscu to jest full auto-aim. Więc tak, Rosa przynajmniej z tych postaci, które tak można autoaimować, no to ona jest najlepsza w mecie. Na Brawl Ballu, w sumie ogólnie na zamkniętych mapach, na wszystkich trybach oprócz hejście się nada. No i na otwartych będzie do kitu. Więc idziemy do pierwszego miejsca. Więc na pierwszym miejscu jest Jackie. Spamicie guzik ataku, spamicie guzik super ataku, spamicie guzik gadżetu. I Star Powery też nie wymagają żadnego skilla. Nie wiem, czy muszę cokolwiek powiedzieć. Jackie poza tym jest chyba najgorszą postacią. Jest według większości prosów uważana za w tej chwili najgorszą postać w grze, ale jest przynajmniej jedna mapa w całej mecie, w sumie dwie mapy w całej mecie, na których można grać Jackie, żeby ten odcinek nie trwał kilku minut, tak wiecie, 6 minut jak widać, to wam pokażę te dwie mapy. Pierwsza to jest na Brawl Ballu Zdradliwe Pola i druga to jest na nagrodzie Canal Grande.
Więc zanim jeszcze skończę ten odcinek, nie wiem, czy wiecie, czy nie, jestem fanatykiem pinów i niedawno w sklepie był Epic Pin Pack, no i po prostu wam mogę pokazać, jakie piny trafiłem. Z tych mniej ciekawych trafiłem zaskoczoną Bonnie i teraz brakuje tylko tej z sercem. No i trafiłem kolejne dwa nowe specjalne piny. Znaczy do Shelly trafiłem już wcześniej, nie jestem pewny, czy wam pokazywałem na jakimś filmie, ale te dwie nowe, które trafiłem, to właśnie do Bo chciałem mieć najbardziej z tych wszystkich nowych, a drugi to jest Barley, który też jest spoko. Czyli teraz brakuje mi łącznie 8 pinów do skończenia kolekcji, ale dzisiaj będzie mi brakowało jeszcze 7, bo nie zrobię jeszcze challenge'u i za chwilę go zrobię. No i sprawia to, że brakuje mi tylko ten. Z legend chyba nic. Z mityków Gina nie mam. Nie mam właśnie z Taboni sercem. Nie mam do B, to już jest 3. Do Piper nie mam, to 4. Tutaj kurczę, jeszcze był? 4. Rosa 5. El Primo 6. I kto jeszcze został? I Dynamike 7. No i ta Penny, ale ją dzisiaj zdobędę. Już na multikoncie grałem i zrobiłem 10-0. Wątpię, aby było ten film. No, więc chyba tyle, jak chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i papa.